No i są moje ulubione rydze. To jest debeściak, cała torba rydzy. Dzień dobry, witajcie z lasu. Szanowni Państwo, dzisiaj będzie o ostrzeniu tego oto noża, o ostrzeniu dożyna. Skąd się wziął pomysł? Pomysł się wziął, szanowni Państwo, stąd, że dzwoniłem wczoraj do pana Kamila Wiechcińskiego i mówi mi: przeostrz sobie ten nóż, ten nóż będzie chodził lepiej. I są trzy rzeczy tak naprawdę. Pierwsza i najważniejsza sprawa. Nie róbcie tego w ten sposób co ja, bo ja to robię z ręki i to jest bardzo niebezpieczne, jeżeli ktoś nie potrafi. Zachęcam do obejrzenia poradnika czy tutoriala pana Kamila na jego kanale i raczej róbcie to tak, jak pan Kamil tam wskazuje, bo on to robi w bezpieczny sposób. Jeżeli nie chcecie pana Kamila, to zobaczcie na poradnik Raya Mearsa. Posługuje się mniej więcej tymi samymi osełkami co ja, mniej więcej. Niemniej robi to w bardzo bezpieczny sposób, nie tak jak ja. Będzie ostrzenie i stropowanie tego noża. Dlaczego? Bo chcę Wam pokazać, co daje ostrzenie w każdym etapie ostrzenia na każdej osełce, bo to jest istotne dla mnie przynajmniej, bo chciałem zobaczyć właśnie, jak ten nóż chodzi. No i druga sprawa. Ja nie znam się, nie jestem znawcą, może tak, nie, że się nie znam, bo gdybym się nie znał, to bym tego nie robił, tylko bym na przykład wysłał to do pana Kamila i bym go poprosił, żeby mi naostrzył nóż, bo wiecie o tym, że jest taka możliwość, no pan Kamil jest polskim twórcą, jest na miejscu, zniszczycie na przykład swój nóż, swojego dożyna, no to wysyłacie go do pana Kamila i on wam go oczywiście odpłatnie naprawi, nie? No bo to nie jest z winy materiałowej, ani nie jest z jego winy, że wy zniszczyliście nóż, tylko przez niewłaściwe użytkowanie. No i trzecia sprawa. Bardzo dawno nie ostrzyłem noża ze szlifem skandynawskim. Chyba, nie chcę was skłamać, ale z 5 lat to tak na bidę. Bo ja po prostu nie używam noży ze szlifem skandynawskim, bo nie mam takiej potrzeby, co nie zmienia faktu, że ten dożyn mnie urzekł. <laughs> Kapitalny jest ten nóż. I w ogóle, i w szczególe. Także wisi se dynda przy paseczku elegancko. Był na grzybkach. Trochę, jak widzieliście, już zrobił. A biorąc pod uwagę, że rydze rosną tak jak rosną, czyli rosną nisko w takim syfie, o, takie mam łapy od zbierania i w błocie, a dzisiaj jest błotnisto, bo rano był przymrozek, a w zakopcu spadł pierwszy śnieg A my jesteśmy koło Suchej Beskidzkiej obecnie, także to no, daleko, niedaleko. No, jest trochę od Zakopanego, ale mimo wszystko jesteśmy zdecydowanie wyżej niż Wadowice. Zresztą no teraz już jest taka godzina, jaka jest, to jest zimno jak cholera. Także co, no to jak macie ochotę, ja pieprzę, 3 minuty. Jak macie ochotę, to zapraszam na materiał. Tak jak mówię, to nie jest tutorial, ja nie jestem znawcą, ja się nie będę mądrzył, ja wam tylko pokażę, jak ja to robię. A czy się to komuś spodoba? Nie wiem. Ja to robię dla siebie, a nie robię tego dla was, nie? No, to też o tym pamiętajcie. Po co są gumiaki do lasu? No właśnie, między innymi po to. Cześć, nie wiem dlaczego robię, kurde, tak dużo filmów o tym dożynie, ale moi drodzy, chyba się zakochałem w tym nożu. I dzisiaj będzie właśnie oszczenie, bo wczoraj rozmawiałem z panem Kamilem na temat oszczenia i coś wam chcę pokazać. Pan Kamil tam na swoim kanale pokazuje, że nóż można rozkręcić. No i tu właśnie po to by się to przydało, bo widzicie, tutaj ta mi karta odbija, nie? W momencie, kiedy zeszlifujecie sobie na zero, to ten nóż jeszcze lepiej będzie ciął, z tego co pan Kamil mówi. No i jeżeli macie triangla, to jak odkręcicie rękojeści, no to on jest wtedy płastszy, czyli dochodzi, nie? I możecie go ostrzyć. Ja nie będę rozkręcał rękojeści, bo mi się nie chce. Pokażę wam, właśnie, pan Kamil też pokazuje taką osełkę, ja dostałem taką od Emila w prezencie i ona jest bardzo fajna, tylko że u pana Kamila jest coś takiego, że tutaj są boki takie, które by trzeba było ściąć. Natomiast ta osełka, nie wiem co to jest za osełka, mogę wam pokazać takie coś. Jest taka, że ona przylega, on przylega, widzicie? I tu jest bardzo fajna ciekawostka, już mówię. W tym miejscu, czyli w miejscu wyjścia szlifu, czy jak to się to tam nazywa, jest takie, kurde, no nie wiem jak to nazwać, że widzicie, tutaj jest takie wypłaszczenie, nie? I on będzie dzięki temu bardzo dobrze przylegał. Trzeba też mieć świadomość tego, w jaki sposób to ostrzyć. No najlepiej jest nieruchomo, nie? Ja tak nie umiem. Ja trochę inaczej się uczyłem ostrzenia. I ja wykorzystuję do tego taką osełkę jak Ray Mills, nie? Tylko że Ray Mills też ją mocował sobie na gałęzi, przytwierdzał tam tymi gwoździami. Ja to robię w ten sposób, popatrzcie.
I co jest ciekawe, zaraz Wam właśnie pokażę, bo to też jest w tym nożu bardzo ciekawa sprawa w ogóle, muszę Wam powiedzieć. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, że macie kontrolę pełną nad całym ostrzem, nie tylko nad, wiecie, bo jak robicie, jak tniecie, no to tu macie największą kontrolę, nie? Bo tu przykładacie największą siłę. A tutaj popatrzcie, jak się ten nóż zostrza, jak się ten nóż zostrza, ta stal jak się zostrza, to widać, że czy wy będziecie cięli tutaj, nie? Czy wy będziecie cięli tutaj, to macie taką samą kontrolę. No właśnie zadziwiające jest to w tym nożu i może dlatego, że odkrywam codziennie jakieś inne rzeczy, to robię te materiały. Ja was bardzo przepraszam, bo pewnie jesteście znudzeni, a być może niektórzy mi powiedzą, że jestem głupi nawet, bo cóż tu o nożu robić, ale szlif skandynawski ma ten szlif tutaj, który ma pan Kamil, też ma jedną bardzo ważną zaletę. Ma zaletę taką, że jak przyłożycie sobie, nie, to ten kąt, ja to pokażę z tyłu, ja to kiedyś już pokazywałem na jednym z moich filmów, możecie sobie tam zobaczyć. On się sam układa, nie? On się sam układa i to jest właśnie fajne. No przejdziemy zaraz na tą wyższą gradację. Tu ważna sprawa, jak ostrzycie tą stronę drugą, to popatrzcie, jak tak trzymacie jak ja. Raczej tak nie róbcie, nie? Ja tego nie polecam, chyba że ktoś umie, bo jak se pociągniecie tutaj w rękę, no to jest kaplica. Bo pokażę wam zaraz po takim wstępnym naostrzeniu, że ten nóż jest naprawdę bardzo ostry. I to o, on na razie targa jeszcze, nie? Ale mimo wszystko, nie? Papier tnie. To bym powiedział, że nawet dobrze tnie papier. Także aby sobie nie zrobić kuku, to niestety, ale trzeba uważać.
I tu lecimy na płasko, nie? Przynajmniej ja tak robię. No, moja szkoła nie jest jakaś tam najlepsza. Ja tu proponuję pana Kamila film zobaczyć odnośnie tego, jak to ogarnąć w ogóle. Ale widać, jak się ściera blacha, nie? Widać, jak się ściera, jak się wybłyszcza. No i tutaj w tym momencie mamy ten tak zwany drut. Zrobił się drut. No i teraz lecimy to na mniejsze gradacji. No i teraz tak. Lepiej się nam będzie pracować. <clears throat> Zdecydowanie. Jak sobie weźmiemy niewiele, ale jednak tyle wystarczy i posmarujemy, przejedziemy sobie, to jest ten tak zwany szafir syntetyczny, żeby po tym nam lepiej szło, nie? Bo to jest osełka w ogóle Fallkniven DC4, tak? No i zasuwamy. I zaraz Wam pokażę, jak on już ładnie, o, został zebrany. Popatrzcie. O. Więc lecimy sobie dalej. Żeby film nie był za długi, to jak zrobię na tej osełce, to po prostu do Was wrócę. Bo to nie ma sensu, żebyście też czas tracili, bo to nie o to chodzi. I teraz tak, ważna rzecz. Jak zrobicie sobie tutaj mikrobevel, jeżeli doprowadzicie do mikrobewela, który tutaj jest, to ten nóż będzie bardziej wytrzymały. Czyli jeżeli na przykład będziecie nim batonowali i będzie jakiś piasek czy coś tam, coś tam, no to w tym momencie on będzie na to odporny, bo jak jest tak zrobiony na zero, no to może być tak, że na przykład batonujecie, traficie w piasek czy w kamień i z tą blachą się coś stanie. Co z tą blachą się może stać? Ta blacha się nie ukruszy, bo ona tak jest zrobiona przez pana Kamila, że się nie ukruszy, tylko ona się wywinie, ale na szczęście to pan Kamil naprawia, jakby wam się tak stało. Natomiast jak zrobicie mikrobevel, To on będzie bardziej odporny. Natomiast jeżeli doprowadzicie do tego, że ten szlif się stanie krótki, no to na przykład tak jak tutaj, no nie? Że ten szlif się stanie zwyczajnie wypłaszczony, no to będziecie mieli, kurde, łom z takim krótkim szlifem, no to będziecie nim mogli po prostu otwierać czołgi, nie? Tak jak niektórzy to mówią. Zobaczymy, jak ta osełka nam zadziałała. No jak widać, jest progres, nie? Botnie bardzo, bardzo ładnie. No to teraz kolejnym etapem jest osełka <clears throat> ceramiczna, czyli CC4. No i teraz już będę starał się tak zrobić, aby on w miarę już błyszczał. Ja oczywiście nie przykładam do tego wagi jakiejś specjalnej, chociaż to bardzo estetycznie wygląda i tak dalej. Natomiast no, po pierwszych dwóch użyciach to ten nóż i tak nie będzie błyszczał, nie? Wiadomo, wszyscy to wiedzą. No ale jak sobie naostrzycie w ten sposób nóż, znaczy nie wiem, czy w ten sposób, bo ja tak jak mówię, ja tu fachowcem nie jestem w dziedzinie szlifu skandynawskiego w żaden sposób i nie chciałbym, żeby to tak ktoś traktował. Ja wam pokazuję tylko to, co ja robię ze swoim nożem. Czy wy tak robicie ze swoimi, to ja tego nie wiem, nie? I czy wy tak chcecie w ogóle robić, nie? Ale chcę wam pokazać, jaki jest progres, jeżeli chodzi o cięcie. Bo pan Kamil mówi właśnie, wyostrz sobie. O, no mniej więcej się świeci, tu czubek jeszcze troszkę bym mógł zebrać, nie? Widać tutaj czubek bym mógł troszkę jeszcze zebrać. Już zbiorę i do was wrócę. No i dobra, jest zrobiony w ten sposób na CC4. Jaki mamy progres? Czy mamy jakiś progres? No uważam, że tak. Teraz będą stropy. To teraz idą stropy. Pierwszym stropem jest baszer. I ja to robię tak. I tu jak widać się on słabo suwa po tym stropie. Ten strop raz, że jest zapchany, no bo już jest stary, ale ja dociskam, żeby jak najwięcej jeszcze materiału zebrać.
Właśnie na stropie, bo strop jest elastyczny. Co daje elastyczny strop? Że on się dostosowuje do waszego ostrza. I to kilka przejść wystarczy i już nam się troszkę poleruje, nie? To ostrze. Później jadę na stropie Fallknivena na 0,6 mikrona. I tutaj na pewno będę dłużej stropował, więc tutaj też na chwilkę skończę. I dopiero jak skończę stropować, to do Was wrócę. Dobra, od razu pokazuję. Tu jest basher. Tak to wygląda. Ta pasta. I to jest ten strop. To jest ten strop. Tutaj mamy Fallknivena. I tak wygląda pasta. To chyba 29 zł. Czekaj. No tak, tyle kosztuje, 29 zł. Jak wpiszecie Outrider w koszyku, to macie 10% rabatu. I teraz polecimy ze stropem, który przygotował pan Kamil. Tylko tutaj widzicie, ja jestem przyzwyczajony pracować na takiej grubości stropach, nie? Więc ja sobie to biorę tak i sobie to stropuję. I też do Was zaraz wrócę, bo nie ma sensu, żebyście czekali i patrzyli, jak ja stropuję. Ale jak widać, ten strop, tylko dożyn jest na nim używany. I popatrzcie, ile sam strop zebrał już opiłek. No i teraz mamy taką pastę 0,1 mikrona, to jest pasta diamentowa z opiłkami diamentu, ją się nanosi. Ale pokażę Wam też sprytny sposób właśnie na stropy. To jest to, co mam Fallkniven. To jest lico, to jest mizdra. I tutaj na mizdrze, jeżeli sobie oprzecie, ja znowu muszę wziąć niestety ten wyższy mój strop, żeby go podłożyć, bo ten też mam taki niski, a jak siedzę, to mi jest niewygodnie, musiałbym stać, a nie będę mógł wtedy filmu kręcić. O, widzicie? To on też bardzo ładnie pracuje, jak się go oprze. A tu jest diament właśnie natarty. Na CC4 sobie zrobiłem ten diament 0,1 mikrona. No i jak widać, on bardzo ładnie przylega. Natomiast w domu, jak jestem, no to sobie lecę na tym diamencie w ten sposób. No i zaraz do Was znowu wrócę, jak go wystropuję i zobaczymy, jaki on jest ostry finalnie. Na koniec warto go jeszcze sobie złamać, czyli zrobić tak, jak się robi konweks, czyli troszkę go podnieść, nie? Jak stropujecie, to najlepiej jest, o, On się wtedy tutaj nam ładnie wyczyści, załamie. No jest trochę tam zajechany, nieważne. W każdym razie już się błyszczy szlif. Jest równo w miarę, bo to przecież też nie o to chodzi, bo to z każdym ostrzeniem będzie lepiej, nie? No i zobaczmy, co on robi na takiej kartce. O, teraz posłuchajcie, jak to idzie. Ale spróbujmy na tym, bo to jest dla mnie istotne. Na bibułce. A, nie wytnie mi kółka, widzicie? Albo no, na tym wytnie kółko. O, mogę sobie tak podjechać, mogę sobie tak podjechać. I mogę sobie robić jakie chcę wzorki. A na tym jeszcze sprawdzimy. A też idzie. Też idzie. Też idzie. No, także.
Podsłuchuję, co się dzieje na lotnisku Chopina. Dawid Kwiatkowski zagrał dla podróżnych, to jest niespodzianka. Wkrótce więcej u nas, zostańcie z RMF FM. A teraz muzyczna nowość. Kacaj.
Zostańcie w duchu. Hej.